Witam ponownie na naszym kanale. Nazywam się Adam Tomasik, pracuję w dziale wsparcia technicznego w firmie Intercomp kropka p l. Dzisiaj zajmę się omówieniem nowej trzyobiektywowej kamery Large A I od Hikvision. W dalszej części materiału pokażemy kod rabatowy, który można użyć przy składaniu zamówienia w naszej platformie zakupowej kamery I P kropka com. Model siedem T cztery sześć G dwa V X trzy to nowość ze stajni Hikvision. Kamera bazuje na wieloskalowym A I Guanlan, dzięki czemu jest w stanie uczyć się sceny i przy tym działać jeszcze bardziej precyzyjnie. Wieloskalowe A I dostępne w ramach kamer Hikvision, czyli kamery z serii Guanlan, omówiliśmy już przy okazji poprzedniego materiału, mm, nawiązującego do kamery z tej serii właśnie. Dzisiaj natomiast skupimy się głównie na działaniu tej konkretnej, e, maszyny, czyli kamery siedem T cztery sześć G dwa V X trzy, która jest wyposażona w trzy obiektywy, każdy o innej długości. Jeżeli chodzi o obiektywy, dostępne długości to cztery, dwanaście oraz dwadzieścia pięć milimetrów. Generalnie rzecz biorąc, kamera skierowana jest w jedną stronę, e, każdy z obiektywów, e, wycina nam kawałek z tej danej sceny, tak więc mamy możliwość zabezpieczenia do stu dwudziestu do stu pięćdziesięciu metrów po długości od kamery jednym urządzeniem. Jeżeli chodzi o Large A I dostępne w ramach kamery, kamera po prostu uczy się sceny, działając, e, po jakimś czasie jeszcze bardziej precyzyjnie. E, Z naszych testów wynika, że po godzinie od uruchomienia urządzenia jest ono już w stanie w pełni, em, wykorzystać swój potencjał na danej scenie. Oczywiście im kamera dłużej wisi, tym lepiej. Na ten moment, e, jeżeli chodzi o te trzy obiektywy, tak jak wspomniałem, wystarczy godzina, aby kamera pokazała to, co potrafi. Z dodatkowych rzeczy kamera, jak widzimy, jest wyposażona w oświetlacz czerwony i niebieski, znany z kamer G trzy S R B. Mm, Jest to nic innego jak funkcja powiązana dla zdarzenia, funkcja tak zwana, e, odstraszania potencjalnego intruza. Kamera oprócz, e, tych światełek ma też wbudowany mikrofon oraz głośnik, tak więc jest dual audio i możemy wykorzystywać ten wbudowany głośnik również do generowania alarmów. Wracając jeszcze na chwilę do, e, samych obrazów generowanych, e, przez kamerę. Są to, tak jak wspomniałem, trzy obiektywy, m, każdy o innej długości, ale każdy też o innej rozdzielczości. W zamyśle pierwszy obiektyw cztery milimetrowy generuje rozdzielczość czterech megapikseli. Kolejne, m, dwa, czyli dwanaście i dwadzieścia pięć milimetrów, generują obraz o rozdzielczości Full H D dwóch megapikseli. Em, Dodatkowo jedna kamera zajmuje w tym przypadku trzy kanały, m, na rejestratorze. Każdy z kanałów jest, e, możliwy do konfiguracji osobno, jeżeli chodzi o rejestrator. W naszym teście, mm, użyliśmy rejestratora z serii VPro, e, do którego podłączyliśmy taką kamerę. Em, Dodatkowo kamera wspiera funkcję AcuSearch, tak więc z takim rejestratorem VPro, jeżeli chodzi o wyszukiwanie tekstowe, również będzie działała bez żadnego problemu.
Moduł optyczny kamery został wyposażony w dedykowany silnik, który możemy sterować w ramach aplikacji, czy też rejestratora, czy po prostu interfejsu kamery. Generalnie sama główka kamery może nieco przesuwać się, jeżeli chodzi o pozycję góra-dół, plus minus dziesięć stopni. Jest to dodatkowy atut, jeżeli chodzi o już zamontowaną kamerę, jej konfigurację. Możemy sobie tutaj nieco ją wyregulować. W przypadku obiektywu dwadzieścia pięć milimetrów praktycznie każdy stopień robi tutaj dużą różnicę, tak więc jest to jak najbardziej bardzo dobra cecha, bardzo dobra funkcjonalność. Tak jak wspomniałem, możemy sobie tym spokojnie sterować w ramach panelu P T Z, chociażby z aplikacji HikConnect. Przejdziemy za moment do interfejsu webowego kamery, aby omówić sobie to, co jest dostępne w ramach konfiguracji urządzenia. Po interfejsie omówimy także nasze fragmenty z testów tej kamery w środowisku bojowym, że tak to nazwę, czyli w scenie kompletnie ciemnej w nocy, na dalekich odległościach. Wspomnę tylko, że w karcie katalogowej mamy informację o tym, że kamera działa w odległości do stu dwudziestu metrów. Podczas naszych testów udało się wykręcić nieco więcej, tak więc jest to jak najbardziej zadowalający wynik. Jeżeli chodzi o naszą konfigurację, to tak jak wspomniałem, jest to oczywiście rzeczona kamera V X trzy oraz rejestrator, w tym przypadku A Q C, który no, podczas testów pełnił rolę głównie nagrywarki, ale tak jak wspomniałem, jest to zestaw w pełni kompatybilny pod względem funkcji AcuSearch i wyszukiwania tekstowego. Ok, przechodzimy zatem do interfejsu webowego naszej kamery. Na pierwszy rzut oka po zalogowaniu interfejs wygląda praktycznie tak samo jak pozostałych urządzeń tego producenta. Różnicą jest to, że od góry mamy dostępne trzy kanały, czyli trzy nasze obiektywy. W ramach interfejsu skupimy się tym razem głównie na tym, jak rysuje się reguły na tej kamerze, na tych wszystkich obiektywach. Przechodzimy sobie do zakładki V C A, zdarzenie detekcji inteligentnej i przykładowo na funkcji wykryciu wtargnięcia pokażemy, omówimy sobie, jak to, jak takie reguły się rysuje. Oczywiście scena, na którą patrzy kamera, jak i sama reguła są to takie, że tak to nazwę, testówki, tak żeby sobie pokazać i omówić, jak to faktycznie wygląda. Dajmy na to, rysujemy regułę w ten sposób, klikamy zapisz i kamera pyta się nas, czy chcemy synchronizować regułę na pozostałych obiektywach. Dodatkowo dodam, że od góry widzimy, że jesteśmy na pierwszej zakładce, czyli na tak zwanym krótkim obiektywie. Jeżeli w ramach tego obiektywu sobie narysujemy taką regułę, możemy synchronizować to na pozostałych dwóch dłuższych. Jeżeli na któryś z dłuższych obiektywów to sobie zrobimy, to możemy oczywiście w drugą stronę sobie taką synchronizację wykonać. I teraz jeżeli przejdziemy sobie do kolejnego z tych trzech obiektywów, widzimy tą samą regułę już troszeczkę w powiększonym jakby fragmencie. Tak więc na tym obiektywie ona będzie wyglądała w ten sposób, a na obiektywie o tym, o tej długiej ogniskowej będzie wyglądała mniej więcej w ten sposób. Tak więc bardzo fajna sprawa, możemy jedną regułą zahaczyć sobie te trzy obiektywy. Oczywiście, jeżeli byśmy nie zezwolili na taką synchronizację, to można przyjąć, że na każdym z obiektywów rysujemy sobie osobną regułę i kamera w tym przypadku działa osobno dla każdego z obiektywów. Tak więc tyle, jeżeli chodzi o interfejs webowy i rysowanie reguł. Możemy przejść do omówienia naszych fragmentów testowych.
Ok, przechodzimy sobie do omówienia pierwszego z fragmentów. Widzimy tutaj scenę, gdzie mamy narysowaną przekroczenie, regułę przekroczenia linii. Obiekt stosunkowo dość blisko jak dla tej kamery, bo tu mamy w granicach gdzieś tam trzydziestu do czterdziestu metrów i jak widzimy na wszystkich trzech obiektywach w tym samym momencie się tutaj pojawia rekord. Z dwóch obiektywów dwanaście i dwadzieścia pięć mieliśmy rejestrację naszego zdarzenia. W tym przypadku jeszcze też na czwórce tutaj się takie zdarzenie pojawiło. I drugi zarazem kluczowy fragment, widzimy, obiekt zbliża nam się do naszej linii. Tutaj mamy też ujęcie z komóreczki, jak to widać w drugą stronę. Obiekt przekracza linię, kamera reaguje, wyje oraz świeci i w tym momencie mamy tutaj dystans stu pięćdziesięciu metrów, czyli znacznie więcej niż to, co jest zadeklarowane w karcie katalogowej. To tylko dowód na to, jak skuteczny jest Large A I, jeżeli chodzi o klasyfikację obiektów. Tak jak wspomniałem, kamera wisiała tutaj gdzieś około godzinkę w celu pouczenia się tej sceny, tak więc można przyjąć, że taki okres czasu wystarczy na tyle, żeby ta kamera działała jak najbardziej efektywnie. Omówiliśmy działanie kamery, omówiliśmy także to, jak kamera radzi sobie w praktyce. Możemy przejść zatem do podsumowania tego materiału. Tak jak widzieliśmy, jeżeli chodzi o model V X trzy, jest to naprawdę uniwersalna kamera ze względu na swoje trzy obiektywy. Każdy o innej długości obiektyw generuje nam troszeczkę inny kąt sceny, pozwala też na konfigurację reguł w ramach danego obiektywu, tak więc ostatecznie jedno urządzenie zastępuje nam kilka. Zastosowanie tutaj Large A I jest to bardzo dobra opcja, ponieważ kamera no, działa jeszcze bardziej precyzyjnie, jeszcze mniej się myli i jest na, na tak na dobrą sprawę w stanie sama się douczyć tej sceny, tak więc tutaj naprawdę na plus. Kolejny plusik, no jeżeli chodzi o funkcje powiązane, czyli potencjalne odstraszanie intruza, oczywiście na dalekiej odległości, tak jak widzieliśmy, to światełko czerwone, niebieskie może nie jest jakoś specjalnie rażące, natomiast na bliskich dystansach na pewno robi robotę. Pamiętajmy też, że kamerę możemy wciągnąć na poczet systemu, w którym mamy przykładowo rejestrator z AcuSeekiem i dodatkowo głośniki Q A Z, tak więc w tym przypadku taki system no naprawdę już robi robotę. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o zastosowanie kamery V X trzy w praktyce. Kolejny film na naszym kanale to oczywiście kolejny kod rabatowy dla naszych widzów. U dołu ekranu wyświetla się kod, który należy wpisać w momencie składania zamówienia w naszej platformie zakupowej kamera kropka com. Kod to kilka procent dodatkowego rabatu na zakup chociażby takiej kamery czy rejestratora z AcuSeekiem, tak więc serdecznie zachęcam do skorzystania z tej propozycji. Zachęcam również do kontaktu firmy instalatorskiej, które chcą zgłębić temat Large A I w systemach monitoringu. Jesteśmy w stanie mm, wyjaśnić działanie, pokazać to na e, dokładnie danym sprzęcie, jak również pomóc przy wyborze czy też wdrożeniu takiego rozwiązania. Tak więc serdecznie zachęcam do kontaktu. Wszystkie informacje kontaktowe znajdują się w opisie tego filmu. Na ten moment serdecznie dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia.